O co chodzi z europejskim gangiem Audi? W ostatnich latach pojawili się przestępcy w autach od Audi, które przejeżdżają z Holandii do Niemiec, wysadzają bankomaty, okradają je, a następnie wracają do swojego kraju z prędkością ponad trzystu kilometrów na godzinę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku gang Audi zdołał obrabować aż czterysta dziewięćdziesiąt trzy bankomaty, czasami nawet pięć w ciągu jednej nocy. We wszystkich swoich przestępstwach używają tylko jednej marki samochodów – Audi. Ale dlaczego właśnie Audi? Na początku gang działał w Holandii, ale tamtejsza policja i banki znacznie ograniczyły liczbę bankomatów. Te, które pozostały, zostały dodatkowo wzmocnione, co sprawiło, że nawet po udanym włamaniu pieniądze były bezużyteczne, ponieważ były oznakowane specjalnymi farbami. W Niemczech natomiast bankomaty pozostały stare i bardziej podatne na włamania, ponieważ liczba takich incydentów była mniejsza. Gang przyjeżdża z kradzionym Audi do wcześniej wybranego bankomatu, dokonuje kradzieży i znika w nocy. Podczas śledztwa policja odkryła wiele instruktażowych filmów dotyczących otwierania bankomatów, które gang Audi udostępniał swoim członkom. Istnieje również niepotwierdzona teoria, że wśród tych materiałów znajdowały się również poradniki dotyczące kradzieży samochodów Audi. A wy? Którym autem byście pojechali?